Cześć, witam na Rzucie Oka, serii, gdzie rzucamy okiem na systemy, żeby wiedzieć, czy warto się nimi interesować, czy nie warto, dlaczego warto. Ja jestem Maciej, game designer gier elektronicznych, zawodowo, hobbystycznie gry fabularne. Jest ze mną drugi Maciek.
Witam wszystkich i witam na rzucie oka. Jestem Maciek z Dobrych Rzutów, no i razem z Maćkiem będziemy rzucać okiem, tym razem na system MONSTERHEARTS 2.
I ten system został nam zaproponowany, rzut oka na niego, przez patrona. I no, jest ciekawy, jest ciekawy. Jest to system, na który byśmy okiem pewnie nie rzucili sami z siebie. On nie był na naszych radarach, ale też taki urok, że dostaliśmy propozycję bardzo egzotyczną. Ja byłem ciekaw, o tym systemie się trochę mówiło, no bo on właśnie trochę słynie w różnych kręgach. Słynie też w ogóle w świecie trochę dlatego, że jest systemem do grania seksualności w dużej mierze i wątków queer, które chyba nie mają dobrego tłumaczenia na polski. Natomiast, bo jest to serial o graniu nastolatkami. Nastolatkami w szkole średniej i nastolatkami, które są potworami. Więc jeśli myślicie Twilight, to myślicie dość dobrze, chociaż autorka chyba woli inne inspiracje podawać niż Twilight. Także nastolatki, szkoła, tematy nastoletnie, zmaganie się ze sobą, ze światem zewnętrznym, ale też bardzo mocno w kontekście seksualności i w klimacie queer. Była jakaś akcja na Wspieram To?
Tak, była i ona jeszcze nie zakończyła się, w tym sensie, że podręcznik jeszcze nie został wydany, ale jest zakończona już, wiadomo, że sukcesem. Już skończyli zbierać pieniądze, zebrali 22 500 z potrzebnych 15 180 wpłat jest wykonanych.
Czyli co? Czyli będzie po polsku wydany?
Tak, jeśli dobrze widzę, to przez Gramel, ale tu nie mam stuprocentowej pewności.
A, to już jestem ciekaw nazwy w takim razie na polski. Czy zostawią, czy...
Monster Hearts nastoletni potwór.
Okej, dobra. Czyli zostawili oryginał po angielsku. Tak. To co, uwaga szybka jeszcze na początek, gdyby ktoś miał wątpliwości, dlaczego to jest w ogóle ciekawy odcinek. To jest system, w który ja raczej grać nie będę, w dużej mierze z tego powodu, że on światopoglądowo się nie zgadzam z założeniami tego systemu nawet. Ja jestem w ogóle konserwatywnym i żeby nie powiedzieć bardzo konserwatywnym katolikiem. Ty, Maćku, też jakoś bardziej gdzieś w tym rejonie chyba?
Ja to o sobie lubię myśleć, że jestem osobą centrową i nie lubię fanatyzmu z żadnej strony <laughs> i nie lubię skrajności w ogóle, więc też mi ciężko do tego systemu podejść całkowicie z otwartymi rękami, bo on też nie jest, widzę doskonale, że on nie jest systemem dla mnie.
Tak, więc co, nie ma się na tym co rozwodzić. System jest jaki jest, ma jakieś obiektywne swoje cechy, natomiast wiedzcie, z jakiej perspektywy na to rzucamy okiem. Ale też może być to ciekawe, bo jest to dość, będzie zewnętrzna perspektywa pod wieloma względami.
Tak. Maćku, wspomniałeś chwilę o autorce. Autorką tego systemu jest pani Avery Alder. To jest pani, która prowadzi wydawnictwo Buried Without Ceremony. Jest to projektantka RPG-ów, która projektuje gry już od 13 lat. Jej gry dotyczą właśnie głównie takich wątków jak relacje i związki społeczności, rozterki, czy to właśnie queerness. Jeśli podążać za Wikipedią, no to gra powstała podobno jako początkowo trochę gra na żarty, w którym używano mechaniki Apocalypse World do odgrywania Twilighta, czy Jennifer's Body, czy Ginger Snaps. Ogólnie gra potem została rzeczywiście wydana. Pierwsza edycja ukazała się w 2012 roku, druga edycja w 2017. Pierwsza edycja została nominowana do większości ważnych nagród RPG-owych poza Ennies, czyli do Golden Geeka między innymi.
Tak. I na sesji tego systemu dostaniemy odcinek serialu. Ponieważ system tę konwencję wprowadza na dwa sposoby, chociażby przez to, że jest o nastolatkach w szkole średniej, więc widzimy od razu ekran. Twilight co prawda to jest kino, ale jako że sesja i gra się sesja po sesji, no to czuję tutaj wyraźnie serial, to się samo nasuwa, a system jeszcze to przypieczętowuje, bo mówi, że są sezony, bo jest mechanika sezonów i to, kiedy sezon się kończy. Więc gra się sezonami, coś co ma sesję, serial. Będziemy grać odcinki serialu i jest sporo mówienia o scenach, o tym, że sceny się tworzy, jak się je tworzy i tak dalej. Więc także nie będziemy grać drużyną prawie na pewno w tym systemie, tylko będziemy śledzić po prostu przeplatające się wątki nastoletnich bohaterów w szkole średniej. Ta szkoła średnia też jest chyba tam obowiązkowa. Rozpisuje się także różne relacje, stosując model klasy i tego, jak w klasie się kształtują relacje i tak dalej. Cztery pryncypia system podaje, bo systemy z Powered by the Apocalypse często mają swoje pryncypia, do których zachęcają i zobowiązują graczy. Monsterhearts mówi, że czynimy życie postaci nienudnym i pilnujemy, żeby historia była dzika, keep the story feral, czyli tam autorka to rozwija, że ona zachęca, żeby unikać przyzwyczajenia się do postaci, polubienia ich i przez to dbania o nie, tak żeby im się nie działy jakieś niebezpieczne i ciekawe rzeczy. Ona mówi nie, cały czas rzucajcie wyzwania postaciom, wprowadzajcie je w niekomfortowe sytuacje, patrzcie, co się wydarzy.
I dwa pryncypia, jedno o zasadach, czyli trzymamy się zasad, mówimy to, czego zasady chcą, żebyśmy to powiedzieli i mówimy to, czego wymaga szczerość, czyli jesteśmy wierni wobec świata, postaci i tym podobnych. To z zasadami można wiedzieć, to jest w ogóle założenie obecne w systemach Apocalypse World bardzo często, mówiące trochę o tym, że MG nie kontroluje całej opowieści tak po prostu według swego widzimisię, tylko gramy, jeśli wchodzi mechanika, to wchodzi mechanika, jeśli mechanika powiedziała, co ma się wydarzyć, to to ma się wydarzyć. Idziemy za mechaniką, sprawdzamy, gdzie ona nas zaprowadzi i co tam znajdziemy i staramy się to zaakceptować i wprowadzić, szczególnie w tym systemie. Autorka zaznacza kilka razy, mówimy o seksualności, czyli z perspektywy autorki o czymś, czego postać nie kontroluje, zwłaszcza nastolatek. Jest trochę ofiarą bodźców zewnętrznych i tego, co się dzieje i jest bardziej obserwatorem tego, co się dzieje w niej i tak nas zachęca, żebyśmy grali w ten system także, zwłaszcza z wątkami seksualnymi, czyli po prostu zobaczyli, co naszą postać będzie pobudzać i na to reagowali. Jest pewne pole do manewru, do decyzji, natomiast autorka zachęca: idźcie za tym, eksplorujcie, zobaczcie, co się wydarzy i gdzie was to poniesie z waszą postacią. Więc potwory. Wspomniałeś, że jesteś fanem tego, że te potwory są dosłowne, ale też alegoryczne.
Tak, to jedna z tych rzeczy, które mi się bardzo podobają w tym systemie, bo gramy potworami, które mają pewne swoje określone cechy i nasze postacie rzeczywiście są nastolatkami i są tymi potworami, nie jest to tylko metafora. Czyli jeśli gramy wampirem, to rzeczywiście jesteśmy wampirem i pijemy krew. Jeśli jesteśmy duchem, no to w którymś momencie coś nas zabiło. Ale jednocześnie cechy charakterystyczne tych potworów stają się alegorią tego, jaka ta postać jest. Więc ten duch to jest ta osoba, której nikt nie zauważa, która zawsze stoi trochę z boku, która zawsze jest pomijana przez wszystkich z jakiegoś powodu. Coś w cudzysłowie w tym momencie już ją zabiło i wycofało ze świata, znowu w cudzysłowie, żywych. Podobnie wampir to jest ten, który wykorzystuje innych, czyli ten, który żeruje na innych osobach i w ten sposób jakby właśnie napędza swoje własne motywacje. I to jest bardzo eleganckie i to jest bardzo fajny element tego systemu, czyli możliwość pokazania potwora nie tylko dosłownego, ale też tych charakterystycznych cech, które przypisujemy rozmaitym potworom i pokazanie, w jaki sposób one są oddane naszymi zachowaniami i zachowaniami właśnie nastolatków.
Mhm. Autorka nawet zaznacza, żeby poświęcić sporo czasu temu wyborowi potworów i na przykład może nawet wykluczyć pewne potwory, które mogły być niekomfortowe dla pewnych osób, bo to, jak one wchodzą w relacje emocjonalne, jest bardzo, bardzo ważne. Te potwory tu nie będą tylko dekoracją naszych postaci, będą dość ważne co do ich natury.
No to co? To mamy postacie jakichś nastolatków, stworzyliśmy ich. To są jakieś potwory, dosłownie i w przenośni, w szkole. Jak będziemy nasz serial o nastolatkach i ich seksualności i życiu nastolatków rozgrywać mechanicznie?
Mechanikę mamy z Powered by the Apocalypse, czyli jak ktoś grał, to w cokolwiek używającego tej mechaniki nie będzie tutaj zagubiony w tym systemie. Mamy cztery współczynniki, o których za chwilkę powiem, przyjmujące określone wartości uzależnione od tego, jakim rodzajem potwora gramy. Najczęściej od -1 do 2. Kiedy musimy wykonać jakiś ruch, czyli podjąć się testu, rzucamy 2K6, dodajemy odpowiedni współczynnik i sprawdzamy, czy udało nam się osiągnąć sukces lub częściowy sukces. Jeśli wyrzuciliśmy 1,6, to jest to porażka, 7,9 częściowy sukces, czyli sukces jakimś kosztem, a 10 lub więcej to jest sukces pełen, po prostu nam się udało. Cztery cechy, które są w tym systemie, to są cechy hot, cool, volatile and dark, że tak już całkiem po angielsku powiem. I od nich są też uzależnione podstawowe ruchy, jakie postać może wykonać. Podstawowe ruchy dla współczynnika hot, który właśnie jest o tym, jak ktoś jest gorący, to jest podniecenie innej postaci. No i tutaj też wchodzi w grę to bardzo, jak ten system jest systemem właśnie queer, czyli przy używaniu akcji hot nie ma znaczenia zupełnie, jakiej płci i orientacji jest inna osoba. Jeśli będzie odniesiemy sukces, to wywołujemy podniecenie u tej osoby i dopiero po stronie tej osoby jest podjęcie decyzji, co ona z tym robi.
I warto zaznaczyć, że ona nie musi nam się rzucić w ramiona. To jest jedna z opcji, natomiast może także może nam pozwolić wziąć string bodajże, czyli dać trochę wpływu na naszą postać, które to potem będzie można wykorzystać, albo może jakoś na przykład zachować się kompromitująco, czy kompromitująco jakoś tak niezręcznie się zachować, albo coś takiego. Jest pewne spektrum, natomiast jeśli ruch się udał, to jest faktem, że jakoś zareagowaliśmy na tę postać, która nas podnieciła.
Tak.
Co jest w ogóle, i tu wspomnę, i to jest o tym, na tym ruchu chyba rozbija się moje jakieś takie główne ale z tym systemem ciekawe, że, bo mówi się o tym, że te nastolatki reagują na podniecenie takie, jakie ono jest i odkrywają przez to siebie i swoje tendencje, natomiast ktoś zawsze wykonuje ruch turn someone on, czyli jesteś zdany nie do końca na swoją wewnętrzną seksualność, tylko na to, kto świadomie cię będzie chciał, znaczy niekoniecznie świadomie, bo to jest Apocalypse World, więc może być tak po prostu, że ktoś tak działa i wykonuje się ruch. Nie musiał tego robić świadomie, cynicznie i celowo. Natomiast to zależy od działań innych postaci. I to jest, dobra, jest to ciekawe, tak to dyplomatycznie nazwę.
I od razu wspomnę przy tym ruchu, bo tutaj rzeczywiście nie mamy nic do gadania. Jeśli ktoś działa na nas ruchem hot, to znaczy, że działa na nas ruchem hot i musimy to odegrać zgodnie z trzecią pryncypium tego systemu, czyli musimy być w stosunku do tych zasad, musimy działać to, co zasady nam każą, jak działają.
Mhm.
Jest od tego jeden wyjątek, który zresztą też otarł się o drobne kontrowersje dotyczące tego systemu, mianowicie możemy zdecydować, że nasza postać będzie aseksualna. Wtedy w takiej sytuacji, jeśli ktoś wykonuje przeciwko nam ruch hot, czyli czy nie przeciwko, czy w stosunku do nas ruch hot, to on się zamienia automatycznie na shut someone down, który jest podstawowym ruchem pod współczynnikiem cool, czyli jest to ruch używany do wyśmiewania albo poniżania drugiej osoby.
No to jest dosłownie to zgaszenie kogoś.
Zgaszenie, dokładnie tak. No i tutaj tak działa właśnie ta zmiana przy postaciach aseksualnych.
Tak, czyli że ktoś zamiast nas podniecać, to nas gasi, chociaż rzuca dalej na hot.
Tak.
I co ciekawe, aseksualność określa się w danej chwili. To nie jest cecha postaci stała, tylko możemy powiedzieć, że w danej sytuacji jesteśmy aseksualni, ruch nie działa, nie ma dyskusji. Znaczy wtedy, znaczy no zmienia się go na właśnie tamtą wersję. Więc powiedzmy, czyli każdy może na każdym wykonać turn someone on, natomiast jeśli on się uda, to ta postać w odpowiedzi może albo rozegrać którąś właśnie z tych decyzji. Nie, aseksualność trzeba określić chyba wcześniej, że po prostu ten ruch nie ma szansy zadziałać po prostu.
Kolejne podstawowe ruchy to Keep Your Cool, czyli działanie przy zachowaniu spokoju pod współczynnikiem cool. Pod współczynnikiem volatile mamy dwa ruchy, czyli Lash Out Physically, jeśli chcemy zrobić coś fizycznie przeciwko innej postaci, i Run Away do uciekania. Co ciekawy, ruch pod współczynnikiem Dark to Gaze into the Abyss, czyli wizję przyszłości. Ogólnie właśnie spojrzenie w ciemność, kiedy ciemność spogląda też na nas, co fajnie się wpisuje w klimat rzeczywiście nastolatków i mrocznych spraw. Dodatkowo są do tego oczywiście ruchy uzależnione od postaci, od potwora, jakim gramy. I warto też tutaj zaznaczyć, że każdy z potworów, każda z postaci ma tam uzależniony swój ruch seksualny. Czyli co się dzieje w trakcie lub po seksie, jeśli gramy taką postacią.
Tak, bo postacie też jak w Apocalypse World, czy w Powered by the Apocalypse systemie przystało, mają swoje playbooki, gdzie mają także zdolności specjalne, indywidualne, każda z postaci. No i to już się różni, ale zazwyczaj będziemy mogli wydrukować sobie taką rozbudowaną kartę postaci, która będzie miała te wszystkie informacje dla naszej postaci zawarte w sobie i łącznie na przykład z mechanikami. Wiedźma ma mechanikę jakąś trochę specjalną, gdzie zbiera przedmioty znaczące dla osób. Nie jest to ogólna mechanika systemu, to jest mechanika wiedźmy.
Gul zdobywa głody wszelkiego rodzaju, czyli pożądania, których ma coraz więcej i więcej. Są tutaj przy tych ruchach seksualnych pewne zagrania, które mi też nie odpowiadają. Dla przykładu, jeśli właśnie ktoś gra duchem i dojdzie do zbliżenia, to po seksie jest to opisane w ten sposób, że obie osoby, które brały w tym udział, mogą zadać jedno pytanie sobie, co może być zadane in character albo player to player, a odpowiedź musi być prawdziwa i dyskretna.
Tak.
Czyli już całkiem wychodzimy ze sfery gry na sferę graczy i gra narzuca nam zadawanie pytań współgraczom, na które zgodnie z zasadami gry musimy odpowiedzieć szczerze.
Tak, też na to zwróciłem uwagę w ogóle, ale to nie jest do końca jedyny taki przypadek. System w ogóle to jest system, który tak popycha granice. On chce, żebyśmy grali na krawędzi tego, co jest komfortowe i nawet żebyśmy wchodzili w sytuacje niekomfortowe, dziwne, eksplorowali różne tematy. Więc tutaj powiedzmy, no jest to świadoma decyzja systemu i ten ruch, widzę, że on się wpisuje. Ten chyba ruch najbardziej wychodzi poza grę z tym, co jest trochę ciekawym konfliktem w tym systemie, który jednocześnie stara się dbać o pewne bezpieczeństwo przestrzegania granic, a jednocześnie chce popychać te granice, jakby tam, gdzie się da, tam zobaczyć, co jest za tymi granicami. Ja też przy tych zdolnościach postaci w ogóle i szczególnie przy ruchach seksualnych chyba, moja bardzo tradycyjna moralność się tutaj pokazuje, jak jestem zaskoczony pewnymi rzeczami. Czytam sobie te playbooki, jest śmiertelnik na samym końcu, mortal. I czytam tam zdolność specjalną śmiertelnika, prawdziwa miłość. Śmiertelnik naraz ma tylko jednego kochanka. Ja wtedy tak, what? Czyli domyślnie inne postacie nie. Aha, warto wiedzieć. Czyli domyślnie postacie są, nie przywiązują, nie nawiązują jednej więzi, tylko...
Tylko wiele. Mnie bardziej w tym troszeczkę, nazwijmy, dziwi, bo nie chciałbym użyć słowa przeraża, fakt, że posiadanie jednego kochanka naraz jest nazywane prawdziwą miłością, a tu może, że jednak wychodzi ze mnie pewien romantyzm i jednak prawdziwą miłością wolałbym nazwać coś innego niż spanie z jedną osobą w jednym momencie naraz.
Mhm. W wieku nastoletnim jeszcze, to też jest...
Tak.
Tak. Więc płynnie przechodzimy do tematu ran. Można cztery rany postać może dostać i postać może zginąć, mając czwartą ranę, o ile się nie mylę, więc nie ma mechaniki walki w ogóle w systemie, to jest też napisane, też tak jest, by design. Natomiast są rany, można je dostawać za sytuacje, które to powodują. Są także stany, conditions i one są, co ciekawe, głównie społeczne, z tego co zrozumiałem, czyli na przykład, że ktoś został obśmiany, albo ktoś ma właśnie złą opinię, ktoś został w jakiś sposób czy skrzywdzony, nie do końca, ale to prawie zawsze się te conditions dotyczą się twojej sytuacji społecznej, pewnie głównie w kontekście tej szkoły średniej. I też może z ich powodu cierpieć. I strings, sznurki, nitki, to będzie też ważna rzecz w tym systemie, nawet bardzo ważna.
Bo to są takie wpływy, jakie mamy do innych postaci i inne postacie mają do nas. Czyli wszelkiego rodzaju rzeczywiście haki, zależności, skryte miłości, wszystko, co sprawia, że jakaś postać jest od nas uzależniona, albo my w jakiś sposób jesteśmy uzależnieni od innej postaci. Je można wykorzystywać do dodawania sobie bonusów w przypadku akcji wykonywanych w stosunku do innych postaci.
Mhm. Uzależnienie może być trochę mocnym słowem na to. To jest chyba taki wpływ, To może oznaczać, że coś wiemy intymnego o tej postaci, jakoś coś jesteśmy blisko, natomiast stringi, co ciekawe, nie są symetryczne. Jedna postać może mieć dużo nitek do drugiej, ale to może nie być symetryczne, co się wpisuje w niektóre postacie, które tak właśnie działają.
A propos jeszcze ran, w momencie, kiedy dostaniemy 4 rany i powinniśmy umrzeć, umrzeć nie musimy. Możemy zamiast tego wytrzeć wszystkie nasze stringsy, albo możemy wejść w taki tryb grania postacią, który się tutaj nazywa Darkest Self, czyli najgorsza wersja siebie, jaka jest, która może też być odpalona przez na przykład nieudane ruchy, które wykonujemy. I wtedy rzeczywiście, grając na przykład śmiertelnikiem, zaczynamy być zdradziecką osobą, grając duchem całkowicie wycofaną, czyli taką, wszystkie cechy naszej postaci, które mamy, są albo odwrócone, albo wyolbrzymione maksymalnie i no niestety musimy to odgrywać do momentu, kiedy ten stan nam nie minie, kiedy aktywnie wykonamy jakieś działanie, które pozwala nam się tego stanu pozbyć.
Ale jest też tak, że na przykład ten stan Darkest Self kończy się, nie ma mechanicznie powiedziane dokładnie, kiedy się kończy, że tam trzeba jakieś zebrać 3 punkty czegoś, zapełnić zegar postępu, nie ma czegoś takiego. Jest to jedna z wielu rzeczy, która po prostu mówi, no fikcja, grajcie to. Wtedy, kiedy to nastąpi, to to nastąpi.
Ale są podpowiedzi do tego przy każdym typie potwora. Dla przykładu, kiedy grasz gulem, który ogólnie pożera dużo rzeczy, to jest tak wspomniane w podręczniku, że uciekasz z tego stanu Darkest Self, kiedy się poświęciłeś przejedzeniu albo zostałeś zamknięty na tak długo, że się opanowałeś.
Tak.
Ale tak, nie ma żadnego mechanicznego sposobu notowania tego, czy się już udało, czy jeszcze nie udało. Nie ma żadnego testu za to odpowiedzialnego, trzeba to odegrać. Trzeba po prostu do tego dojść.
Odegrać i czuję tam taką zasadę, poczujecie, kiedy będzie dobry moment. I to się przewija w ogóle przez system, przewija się także przez, co ciekawe, jest sporo rozdziałów, czy no stron poświęconych, może nie rozdziałów, pewnym poradom co do tego, jak grać, jak to robić. I tutaj znajdziemy kilka, które są w ogóle dla mnie ciekawe, przeprowadzające dość konkretnie mistrza ceremonii przez to, jak należy system prowadzić, jak go wyjaśniać graczom, co mówić, jak tworzyć pierwszą scenę, jak do tego podejść, jak stworzyć setting, czyli to jakieś małe miasteczko, lokalną społeczność z tą szkołą. Co jest w ogóle fajne i mi się chyba najbardziej w tym systemie podoba, w jaki sposób on omawia rzeczy, które wcale nie są oczywiste i nie rzuca ekipy po prostu w głęboką wodę. Możecie zrobić wszystko, więc róbcie cokolwiek chcecie. Tylko zawiera sporo porad tego typu, ale znajdziemy także takie rozbudowane rozdziały, jak na przykład rozdział o rasizmie. Rozdział, znowu mówię rozdział, to jest sekcja, bo to jest kilka stron maksymalnie, Rasizm tu w ogóle trzech konsultantów zostało ściągniętych. Pierwsza strona podręcznika nam mówi do napisania tej sekcji. Chyba się nie mylę, chyba trzy osoby były wymienione jako tu konsultujące. Więc temat rasizmu, temat seksualności, temat queerness też jest poruszony. No, nic dziwnego, autorka sama właśnie pisze, że ona te tematy w grach bardzo lubi poruszać, co widać w Monsterhearts. I są także poruszone tematy granic i tego właśnie, czego tam, jak należy pilnować, żeby granice nie były przekroczone. Nie ma tematu, czego nigdy nie należy poruszać, oczywiście w tego typu systemie. Jest bardziej, jak ustalić osobiste granice, co danej osobie się może nie podobać, czy przed sesją, czy na sesji i tak dalej, i tak dalej. Więc są także wspomniane w tym systemie narzędzia BHS, tak zwane bezpieczeństwo, higiena sesji, w tym na przykład słynna karta X. Jest ona tu wspomniana, ale także jest zawarta instrukcja jej używania w tym systemie, także zintegrowana w zasadzie z systemem dość mocno.
Sam podręcznik to 175 stron w wersji anglojęzycznej, czarno-biały. Ilustracje, które znajdziemy wewnątrz podręcznika, to są przerobione zdjęcia. Dla mnie on nie wygląda ciekawie. Tak, to jest mały format, taki bardziej zeszytowy i taki troszeczkę nudny. Także jeśli chodzi o sam wygląd podręcznika, to ja nie jestem fanem. Samych ilustracji jest w sumie bardzo mało, czyli tych przerobionych zdjęć. Na przykład znajdziemy jedną ilustrację około strony 5 i następna będzie już dopiero na stronie 25. Także są dosyć duże, duże odcinki całego podręcznika, w których żadnych ilustracji nie ma, a bardzo dużo pustej przestrzeni jest. Ma taką w sumie bardzo fajną manierę pisania, czyli jeden rozdział znajduje się raczej na jednej stronie, przynajmniej próbuje, ale to też powoduje, że są bardzo duże puste przestrzenie w podręczniku, które wydawałoby się, że będą wykorzystane w trochę lepszy sposób.
Mhm. Tak. Ilustracje zawsze postacie przedstawiają. Chyba nie kojarzę żadnej przedstawiającej jakiś lokację, czy klimat, czy coś takiego. Też, ale estetyka, którą kojarzę z Apocalypse World, o ile się nie mylę, z podręcznika. Więc akurat fani Powered by the Apocalypse, czy szczególnie Apocalypse World nie będą zdziwieni. Ale jest czytelny podręcznik, to muszę mu oddać, jest czytelny, to mi się w nim podobało, ułożone treści w miarę sensownie, faktycznie wizualnie atrakcyjność, no cóż. I doszliśmy do końca. Monsterhearts 2, systemu ciekawego, systemu, w który raczej nie będziemy grać. Już myślę, czy są jakieś scenariusze, w których ktoś by był w stanie mnie namówić do zagrania w Monsterhearts. Nie przychodzą mi chwilowo do głowy i nie traktujcie tego jako wyzwanie. Czy dla kogo jest ten system w takim razie?
Mam wrażenie, że ten system jest bardzo ukierunkowany do konkretnych osób o konkretnych poglądach politycznych. I I mogę się mylić oczywiście, to jest jakby moje wrażenie i mam wrażenie, że może to dla tych konkretnie osób to być jakiś RPG taki bardziej celowany.
Mhm. Ten RPG stoi tym tematem queer chyba tak bardzo, że to rozstrzyga bardzo dużo. Myślę, że tak, po tym rzucie oka, czy po prostu po przejrzeniu tego systemu, już pewnie wiecie, czy to jest system dla was, czy nie.
Dokładnie tak.
Więc w zasadzie tyle w temacie. No i co? No i kończymy, więc zapraszamy was na naszego Discorda, zapraszamy was na naszego Patronite'a, który teraz jest zmodernizowany, także pewnie kiedy ten podcast wychodzi, to już jest w ogóle ho, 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 już minęło czasu i jest ładny, zorganizowany. Dzięki patronom za to, że wspierają, dzięki Batkage, który ten system nam zaproponował, dając nam ciekawe doświadczenie. I cóż, do zobaczenia i cześć.
Do zobaczenia. Cześć.